Bardzo często, kiedy przekształcane są właśnie jednoosobowe działalności gospodarcze, jest do wypłacenia zysk jeszcze powstały i opodatkowany w momencie prowadzenia jednoosobowej działalności gospodarczej. Jednakże to, że jest zysk w teorii na papierze, to nie znaczy, że te pieniądze już zostały pobrane przez przedsiębiorcę, no bo chociażby zysk może być, ale czy kontrahent zapłacił, czyli czy te pieniądze są na rachunku bankowym, to są zupełnie dwie różne kwestie. I teraz w momencie przekształcenia jednoosobowego przedsiębiorcy w spółkę z o o i brak wcześniejszej możliwości wypłacenia sobie tych pieniędzy, no bo ich jeszcze nie ma na rachunku bankowym, pojawia się no właśnie taki dysonans, że jeżeli by te pieniądze wpłynęły na rachunek po przekształceniu spółkę z o o, to taki przekształcony przedsiębiorca, czyli spółka z o o, od wypłaconych sobie fizycznie, faktycznie środków musiałby zapłacić podatek C I T. Czy jest na to sposób, żeby no jednak te pieniądze, które już raz były opodatkowane w momencie, kiedy zgodnie z prawem miały być jednokrotnie opodatkowane podatkiem P I T-em, aby nie zostały obciążone tą drugą, tym drugim razem podatku C I T?
To jest kwestia odpowiedniego też zaprezentowania rozrachunków z udziałowcami i tutaj także właśnie jest duży problem. Co się przedsiębiorcy należy do dnia przekształcenia, a co po dniu przekształcenia. I dlatego tak istotne jest sporządzenie tego sprawozdania finansowego, gdzie mamy, jednym z jego elementów jest wynik finansowy. I ten wynik finansowy należy po prostu z poprzednich też lat odpowiednio udokumentować. Przedsiębiorcy, zatwierdzając sprawozdanie finansowe, powinni, przy, akurat przy J D G nie mamy tak zwanych uchwał, ale mamy decyzję, gdzie decyzją przedsiębiorcy decydujemy, czy zostaje w przedsiębiorstwie, tak, i zwiększa nam kapitały własne, czy też przeznaczamy go do dywidendy. Więc to jest, to nie jest prosty temat. <laughs>
Tak. I też wymaga współpracy właśnie pomiędzy, myślę, prowadzącym sprawę prawnikiem, a właśnie biegłym zdecydowanie, zdecydowanie.
Tak, i doradcą podatkowym jeszcze.